20 marca 2025 roku na kanale SimRail SA pojawił się trailer Łódź DLC. W tytule dokładnie pisze Łódź Warszawa DLC i dlatego dziś krótko omówimy sobie, czy warto kupić Łódź Warszawa DLC. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Na początek dodam, że z Łodzi będą dwa DLC. Pierwszy obejmuje odcinek Żyrardów Łódź Widzew, a drugie DLC okolice Łodzi typu Łódź Lublinek, Pabianice itd. Ale my przyjrzyjmy się temu pierwszemu, czyli Żyrardów Łódź Widzew. Co w ogóle nam te DLC ofiaruje? Trasa Żyrardów Łódź Widzew przez Skierniewice, Koluszki jest to około 83 km i tak, za to musimy płacić. Ile? Dokładnych cen nie ma, ale szacuje się około 60 zł. Ale to nie wszystko. Do tego mamy EN57 919 w malowaniu kolei łódzkich. I tutaj zadaję sobie pytanie, tylko ten kibel będzie w malowaniu łódzkich, czy też elfy, które już od dawna mamy w grze? Jeżeli ktoś z Was wie, to niech da znać w komentarzach. Przejdźmy krótko teraz do zdjęć, które są na Steamie. Mamy ich dokładnie 12. Na pierwszym zdjęciu widzimy świnkę i widzimy stację Łódź Widzew. Tak samo jak i na drugim zdjęciu widzimy stację Łódź Widzew. Możemy to poznać po tym, że po prawej stronie nad tym samochodem przez to okno widać lokomotywownię Kolei Łódzkich. Jak zresztą zobaczymy sobie teraz na zdjęciu trzecim, widzimy ten budynek teraz troszeczkę dokładniej i po raz kolejny jest to stacja Łódź Widzew. Na zdjęciu czwartym troszeczkę trudniej rozpoznać, gdzie to zostało wykonane, no ale na pewno wiemy, że pomiędzy Żyrardowem a stacją Łódź Widzew, to wiemy. Na zdjęciu piątym widzimy tak zwanego grzybka. Gdzie to się dokładnie znajduje, tego znowu Wam nie powiem, bo nie mamy żadnych tutaj widocznych nazw i tak dalej. Zdjęcie szóste prawdopodobnie widzimy parowozownię lub lokomotywownię. Zresztą jak przeczytamy sobie opis DLC, to tam pisze, że w Skierniewicach jest parowozownia z 845 roku i prawdopodobnie jest to właśnie to, co widzicie na zdjęciu. Zdjęcie siódme widzimy stację Skierniewice. Widzimy, że zostało jeszcze wybudowana w tym starszym stylu, czyli z czerwonej cegły. I naprawdę fajnie to wygląda jak w rzeczywistości, jak i w grze. Oczywiście i tak ta stacja wygląda w rzeczywistości. Nie mówię, że tutaj twórcy użyli jakiegoś starszego budynku, ale mówię to po prostu, bo fajnie ta stacja wygląda. Wyróżnia się po prostu na tle innych stacji kolejowych. W zdjęciu ósmym widzimy przejazd kolejowy i jedzie sobie EU07. Gdzie to jest, to znowu Wam nie powiem, bo ciężko to rozpoznać. Zdjęcie dziewiąte, widzimy elfa w malowaniu kolei mazowieckich. Poza tym widzimy kawałek stacji, nic specjalnego. Do zdjęcia 10 i 11 Wam coś teraz powiem.
Jak dobrze wszyscy wiemy, niektóre pociągi kolei mazowieckich jadą do Skierniewic i potem muszą stamtąd wrócić, bo stacja docelowa to Skierniewice i robią to manewrami. Jak widzimy na zdjęciu 10, Elf ma sygnał manewrów i jest to na stacji Skierniewice, więc może być tak, że na multiplayer na innych serwerach niż tylko internacjonalny 9 będą manewry. Fajna sprawa by to była, bo jak widzimy, sygnał manewrowy świeci, znajdujemy się w Skierniewicach, więc ma to sens. I tutaj mam taką teorię, że może będą manewry i może być tak, że te scenariusze, jakby dodali Warszawę Śródmieście, po prostu będą cały czas jeździć tam i z powrotem. Byłoby naprawdę fajne to. Na zdjęciu 11 widzimy po raz kolejny sygnał manewrowy, tym razem w Żyrardowie. No i na ostatnim zdjęciu widzimy zdjęcie z kabiny, jest to bodajże Elf, jak się nie mylę, i wjeżdża na stację, jaką dokładnie to znowu ciężko odczytać, bo niewidoczne to jest. Są też dodatki na dwa tryby. Każdy z nas wie dokładnie, jakie tryby mam na myśli, ale zacytuję Wam mimo to. Nowe wyzwania czekają zarówno w rozbudowanym trybie multiplayer, jak i w misjach single player, gdzie na własnej skórze doświadczy specyfiki ruchu. Więc zapowiada się ciekawe, jak dokładnie to będzie, to się dowiemy. Twórcy też trochę tutaj napisali o historii tego odcinka, czyli na stacji Łódź Widzew jest zaplecze techniczne lokalnego przewoźnika, czyli to jest właśnie ta hala, którąście tam widzieli. Jadąc do Warszawy przejdziemy koło domu polskiego noblisty, czyli Władysława Reymonta, który pracował jako drożnik na trasie warszawsko-wiedeńskiej. I do tego mogę jeszcze dodać, że w Skierniewicach jest parowozownia z 845 roku. Czy się opłaca kupić te DLC? To zależy od ceny. Powiem, że do 50 zł bym się nie zastanawiał, tylko kupował zaraz te DLC. Jak będzie cena powyżej, to zależy. No powiem Wam szczerze, że jak będzie to kosztować 70 zł, to jest to dużo za dużo, bo mamy tak naprawdę 83 km tras i parę scenariuszy. Według mnie to by się za tą cenę nie opłacało. Jeżeli cena będzie wynosić do 50 zł, to jak najbardziej jest to akceptowalne i można wydać tyle. No i tak naprawdę tyle Wam mogę powiedzieć. Na koniec przyjrzyjmy się komentarzowi od Avocado Gaming 7509. Dla mnie podstawowe must have tej gry to edytor, gracze tworzą cuda, a wtedy ta gra na pewno szybko nie umrze. Jak najbardziej tutaj Avocado Gaming ma rację, po prostu jakby dodali edytor, gra by miała dużo szybszy rozwój, społeczność by mogła tworzyć tabory, trasy i tak dalej, przez co gracze by coraz częściej grali w SimRaila.
A jak liczą tylko na DLC, to z tej gry raczej nic nie będzie. Jak wiemy, ostatnie DLC było rok temu, rok później pojawia się kolejne DLC, ale już rok temu były wielkie pretensje, że cena za duża i no jak tak chcą prowadzić tą grę, no to długo, długo ta gra nie potrwa. Po prostu szybko upadnie, chociaż można powiedzieć, że już dawno upadła. Mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnych. Siemano, pozdro, elo.